Witam serdecznie na oficjalnym otwarciu drugiego woreczka naszego kalendarza adwentowego Migajmy. Szukam woreczka z napisem numer 2. Dużo zdrowia i szczęścia. Kurczę, to już mamy po prostu level bardzo wysoki, jak na drugi woreczek. Słuchajcie, rozgrzewamy nadgarstki, miga się to tak. Dużo zdrowia, szczęścia. Pokazujemy te nasze piątki. Poziomo je kładziemy, na tej wysokości właśnie mniej więcej. I teraz robimy taki ruch do przodu. Dwa razy. Dużo. Zdrowie mi się od zawsze kojarzy z małpką. Zdrowie. Obie ręce B. Trochę je zaginamy. Kładziemy je wnętrzem do góry. Robimy coś takiego. Zdrowie. Szczęście. Szczęście. Ja jestem praworęczna, więc najpierw ocieram prawą ręką o lewą, a teraz lewą o prawą. Jak widzicie, nie ma łącznika i w polskim języku migowym. Jak wymieniamy, możemy zmienić naszą przestrzeń migową trochę, czyli jedną rzecz zamigać z jednej strony, trochę pochylamy głowę, a drugą rzecz z drugiej strony. I od początku. No i już, słuchajcie, w drugi dzień naszego kalendarza potraficie już złożyć życzenia i to nie tylko świąteczne. Myślę, że fajnie. Widzimy się jutro.